Ja będę się podpierał notatkami w przeciwieństwie do moich y, poprzedników, ze względu na to, że będę chciał... Okay, dzięki. Będę chciał tutaj troszeczkę historii, troszeczkę o sztuce nawiązać, kilka ciekawostek. Postaram się Państwa zainteresować według mnie liderem nie tylko europejskim, ale światowym, jeśli chodzi o, o produkcję złota inwestycyjnego, czyli tego, czym się zajmujemy i co dla Państwa oferujemy. Zaczniemy od historii. tysiąc sto dziewięćdziesiąty czwarty rok to jest rok, który datuje się jako powstanie mennicy austriackiej. Monety wybijane były w Austrii już w czasach średniowiecznych, około roku tysięcznego.
Krok bliżej.
Okay. Około roku tysięcznego i na początku były one wybijane w Salzburgu. W wieku dwunastym dopiero ta produkcja się rozszerzyła, przesunęła się troszkę na południe i na południowy wschód Austrii. Natomiast po połączeniu się różnych księstw, po zmianach politycznych w Austrii, Wiedeń stał się taką centralną jednostką, która no, stała się też stolicą Austrii. W związku z tym rynek wymógł, żeby ta mennica znajdowała się właśnie w Wiedniu. Jeśli chodzi o produkcję monet, trzy takie bardzo, dzisiaj wydaje się, śmieszne przedmioty, które uwzględniłem tutaj na tym slajdzie. Pierwszym przedmiotem, który był wykorzystywany do produkcji monet, to był młotek menniczy. Czyli po prostu przy pomocy młotka wybijało się monety. Nie wyobrażam sobie, jak to, jak to wyglądało, ale tak było. W, w toku, kiedy rewolucja przemysłowa zaczęła mocno przyspieszać, pojawiło się coś takiego jak wałek menniczy. W ten sposób były monety wytwarzane. Potem kolejne sto pięćdziesiąt lat i powstała, powstało coś w stylu młynka. Czyli kręciło się korbką i, i powstawały monety. Kolejny rozwój technologiczny i coraz bardziej technika szła do przodu. Powstała coś takiego jak prasa hydrauliczna, przy pomocy której te monety były wybijane. Dzisiaj linie technologiczne potrafią wybić siedemset monet na minutę. To jest niesamowita liczba, to jest nie do wyobrażenia, ale ta produkcja no, jest już produkcją masową, jeśli chodzi o monety złote i te liczby są no, imponujące. Jeśli chodzi o historię, to jeszcze trzeba by tak tutaj podkreślić czasy panowania pierwszej cesarzowej, o której za chwilkę kilka zdań opowiem, austriackiej, czyli Marii Teresy. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku zostały wprowadzone, czyli w roku śmierci cesarzowej, talary Marii Teresy, które były bardzo popularne i które były środkiem płatniczym w Austrii.
Potem Cesarstwo Austro-Węgierskie, jego rozkwit, no i czasy pierwszej wojny światowej. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej wszystkie, można powiedzieć, mniejsze mennice, które wybijały monety w Austrii, yy, zaprzestały tej działalności i powstała jedna mennica austriacka, yy, która posiadała prawo i możliwość wybijania tych monet. A historia współczesna to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok, czyli powstanie Mennicy Austriackiej jako spółki akcyjnej, jako y, spółki podległej Bankowi Austriackiemu, Narodowemu Bankowi Austriackiemu. Ta historia jest bardzo ciekawa i można by o niej długo opowiadać, ale z historii to ja zawsze byłem słaby i nie będę Państwa tutaj tym być może zanudzał. Cesarzowa, co ciekawe, już w wieku dwudziestu trzech lat objęła władanie nad Cesarstwem Austro-Węgierskim. Miała bardzo trudne zadanie, bo to był ogromny obszar terytorialny, który sąsiadował z wieloma krajami, które czyhały na jakieś potknięcia właśnie władcy austriackiego. I radziła sobie z tym bardzo dobrze, pomimo bardzo małego doświadczenia i młodego wieku. Prowadziła też bardzo y, dobrą politykę, wprowadzając wiele reform w sądownictwie, reform monetarnych i wiele innych, również związanych z, z polityką zdrowotną w Cesarstwie Austro-Węgierskim. No i na jej cześć w trzysetnym roku, w trzysetną rocznicę urodzin Marii Teresy, Mennica Austriacka wyprodukowała talary Marii Teresy. Wszyscy kojarzymy austriackiego producenta jako firmę, która wytwarza wiedeńskiego filharmonika, ale w ofercie posiadają wiele różnych monet. To są monety srebrne, to są monety miedziane z różnych innych metali, monety koloryzowane, także wybór jest bardzo szeroki.
Swoją drogą chyba też nawet monety euro planują oni.
Tak, tu jest nominał dwadzieścia euro, jeśli chodzi o te talary. Od dwa tysiące siedemnastego roku są wybijane. I tutaj, nawiązując do pytania, które padło od jednego z panów, dlaczego nie mamy bielika w naszej ofercie? Tych talarów nie mamy, no bo one w Polsce praktycznie są nieznane. Jeszcze nikt mnie o te monety nie zapytał. Dopiero gdzieś tak powtarzając sobie historię mennicy austriackiej, przypomniałem sobie, że, że takie ciekawe monety są. Nie wykluczam, że kiedyś się gdzieś tam na naszych stronach również pojawią, ale to melodia przyszłości. Z historii mm, austriackiej mennicy jest jedno bardzo ciekawe, długie zdanie, które napisał y, austriacki pisarz żyjący w dziewiętnastym wieku Adalbert Stifter, które obrazuje Pieniądz, złoto, dobrobyt, bogactwo, pogoń za, ma- za marzeniami i szczęściem. Pozwólcie Państwo, że przeczytam to, bo to naprawdę, jak się zagłębi w to, co on napisał, to jest no, bardzo głęboka sprawa. Yy, początek, w ogóle tak, Adalbert Stifter wszedł na wieżę austriacką, spojrzał na budynek mennicy, to był początek dziewiętnastego wieku i napisał to, co mu przyszło do głowy. Dziwny to dom. Robi się w nim coś, co samo w sobie jest mało przydatne. Można by powiedzieć, że w ogóle bezużyteczne. Ale zgodnie z konwencją, uosobienie wszystkich innych drzemie w tej rzeczy i walczy się o nią każdego dnia. Gorąco poszukiwane przez miliony rąk i codziennie przez miliony rąk wyrzucane. Pieniądz, rzecz, najpierw nieszkodliwie pomyślana dla wygody ludzi. Pusty, nieznaczący przedstawiciel prawdziwych dóbr. Tak, że oni, wielcy, niezdarni, niewygodne, nie wszędzie można je przenosić. Wtedy delikatnie narastające, stopniowo zyskujące na znaczeniu, dające niewymowne korzyści, mieszające rzeczy i ludzi we wzrastającym współżyciu. Najdelikatniejszy duch nerwowy popularnych połączeń. W końcu demon zmieniający swój kolor, stający się zamiast tego rzeczą obrazu rzeczy, tak, jedynej rzeczy, która pochłonęła wszystkie inne. O złoto to przecież było bardzo wiele wojen. Każdy chciał to złoto posiadać jak najwięcej. Tylko czy to złoto naprawdę tak przynosi tyle szczęścia, ile byśmy chcieli je mieć? Trochę na pewno. Teraz najnowsza historia mennicy austriackiej. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty to pierwsza edycja Filharmonii Wiedeńskiej. Doskonale znana nam moneta. Filharmonia Wiedeńska, Wiedeński Filharmonik, Filharmonicy Wiedeńscy, różnie jest nazywana. Każda nazwa jest prawidłowa w tłumaczeniu na nasz język. Ta moneta, która w osiemdziesiątym dziewiątym pierwszy raz była wybita, już po trzech latach w dziewięćdziesiątym drugim roku przez Światową Radę Złota została określona jako najlepiej sprzedająca się złota moneta na świecie. Ta sytuacja jeszcze trzykrotnie się powtórzyła po tym roku, także Filharmonik już czterokrotnie był monetą, która się sprzedawała najlepiej. W związku z tym, że złote monety się sprzedają w, w ogromnych ilościach, Austriacy wprowadzili do oferty również srebro i platynę. Monety złote są od uncjowych poprzez półuncjowe, ćwierćuncjowe, jedna dziesiąta aż do jednej dwudziestej piątej uncji. Monety srebrne są tylko jednouncjowe, natomiast platyna, co ciekawe, jest uncjowa i jedna dwudziesta, jedna dwudziesta piąta uncji platyny. Również są takie monety.
No i teraz wizualizacja Filharmonika Wiedeńskiego wygląda zawsze tak samo. Zmienia się tylko rok. No i była jedna znacząca zmiana, o której powiem pod koniec. Począwszy od pierwszego wybicia aż do dzisiaj moneta przedstawia po jednej stronie instrumenty słynnej wiedeńskiej orkiestry. Tutaj jest niesamowicie dużo detali i każdy z nich jest bardzo istotny. Kto się zna na muzyce, to będzie wiedział, o czym mowa. Ja się nie znam, więc te nazwy są dla mnie niektóre trochę obce. Natomiast druga strona monety, no to jest główna sala mm, Musikverein, czyli ta sala koncertowa, w której odbywają się noworoczne koncerty, które są przez orkiestrę właśnie wiedeńskich filharmoników organizowane. Kiedyś słuchałem innej muzyki. Od pewnego czasu, troszeczkę jest to zbieżne z tym, czym się teraz zajmuję, w Nowy Rok to jest stały punkt programu, żeby przynajmniej na kilkanaście minut włączyć ten koncert i, i popatrzeć na tych niesamowitych ludzi, którzy tą właśnie muzykę całemu światu przedstawiają. Filharmonicy wiedeńscy grają pierwsze skrzypce w koncercie monet bulionowych. To takie hasło marketingowe, które rzeczywiście łączy się z wizualizacją monety, no i z tym, czym ta moneta faktycznie jest. I tak jak mówiłem, ta moneta w osiemdziesiątym dziewiątym po raz pierwszy pojawiła się na rynku. Potem mieliśmy lata dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć i dwa tysiące, kiedy to była najlepiej sprzedającą się monetą bulionową na świecie. Ale mennica austriacka to nie tylko wiedeński filharmonik. Są monety historyczne, czyli dukaty, czwórka dukata, czyli czworak tak zwany, korony, czyli to były monety, które w Cesarstwie Austro-Węgierskim były monetą obiegową, guldeny, talary właśnie Marii Teresy, no i sztabki. Sztabki od sztabek jednogramowych po sztabki kilogramowe. Tutaj są niesamowite liczby, które są realizowane właśnie przez mennicę austriacką. Liczba sprzedanych filharmoników wiedeńskich, tylko jednouncjowych w ostatnich trzech latach, no robi wrażenie. Myślę, że w tym roku może jeszcze nie, ale za rok, dwa to prawdopodobnie pęknie milion sztuk sprzedanych jednouncjowych monet właśnie wiedeńskiego filharmonika. Jeśli chodzi o sztabki, no to również tutaj są ilości troszeczkę niższe niż, niż wiedeńskiego filharmonika, ale też są na pewno imponujące. Co ciekawe, Austriacy, dla nich sztandarowym produktem jest właśnie ten wiedeński filharmonik. Jednouncjowy przede wszystkim, dlatego też nie mają w swojej ofercie jednouncjowych sztabek złota. Po prostu nie chcą robić konkurencji dla, dla swojego filharmonika, z którego są bardzo dumni i, i który jest numerem jeden właśnie w ich ofercie.
Szybko przeszedłem przez tą prezentację, może teraz troszeczkę więcej, będzie jeszcze takich kilka ciekawostek. siedemset monet na minutę to jest właśnie taka ilość, którą w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszej technologii są w stanie wybić maszyny, które funkcjonują na, na rynku yy, austriackim, na rynku wiedeńskim właśnie w mennicy austriackiej. Mennica austriacka zatrudnia ponad dwieście osób, więc to też jest, myślę, liczba niemała, a są to sami fachowcy, bo osoby, które zajmują się, wiadomo, sprawami związanymi z biurokracją, że tak powiem, ale są to też rytownicy, czyli osoby, które przygotowują kształt tych monet, które przygotowują te mm, służące do wybijania tych monet wzory. Więc jest to, jest to całkiem imponująca liczba. Drugi punkt z takich ciekawostek, dziewięciomiesięczna barykada mennicy. Tutaj, jeśli chodzi o historię, rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty dziewiąty. W Austrii dotarła epidemia dżumy do Austrii. Mennica austriacka bardzo dobrze już wtedy funkcjonowała. No i ówczesny yy, dyrektor, może nie, ale mistrz mennicy, o tak się nazywała osoba, która była najważniejsza w tej mennicy, podjął decyzję, że zamykają mennicę, barykadują się i przez okres dziewięciu miesięcy zamurowali wszystkie okna, zostawili tylko jakieś tam niewielkie szczeliny i przez dziewięć miesięcy byli całkowicie odizolowani od świata. I niesamowite było to, że wszyscy przeżyli, nikt nie zachorował, co zostało yy, odczytane jako po prostu cud. I od tego czasu zawiązała się tradycja, która powoduje, że co roku Austriacy, właśnie pracownicy mennicy austriackiej, wybierają się na pielgrzymkę do yy, miejscowości Lanz, jeśli teraz czegoś nie przekręciłem, yy, gdzie znajduje się Kościół Trójcy Świętej, ponieważ uznano, że to właśnie Trójca Święta zachowała wszystkich pracowników mennicy przy zdrowiu i przy życiu. Kiedyś była to bardziej, że tak powiem, dziękczynno-religijna pielgrzymka. Dzisiaj również ma to bardzo poważne znaczenie w życiu pracowników mennicy, ale jednocześnie powoduje to też, że wtedy wszyscy mogą się spotkać i również jest organizowane takie spotkanie dla wszystkich pracowników mennicy. Więc tradycja w życiu pracowników mennicy austriackiej również ma bardzo duże znaczenie. W rękach Niemców, no tutaj to już poprzedni wiek, czyli rok tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy. Austria zostaje wcielona do trzeciej Rzeszy, przestaje istnieć jako samodzielne funkcjonujące państwo i wówczas mennica austriacka przechodzi w ręce Niemców, przestaje istnieć Narodowy Bank Austrii, wszystko staje się własnością banku niemieckiego.
To były niesamowite ilości, bo jeśli dobrze pamiętam, to chyba sześćdziesiąt ton złota zostało przejętych przez Niemców właśnie od mennicy austriackiej. Jeszcze inne wartościowe rzeczy, także no to takie dość, dość znaczące było w historii Austriaków. No i Niemcy, wiadomo jak to było w czasie wojny, czas ten minął na szczęście i w roku czterdziestym piątym wróciła mennica austriacka na, na mapy austriackich przedsiębiorstw. Więc no tutaj sporo Niemcy przejęli, ale Austriacy wrócili i od tego czasu dalej zaczęli funkcjonować jeszcze prężniej niż wcześniej. Koniec szylinga trzydziestego pierwszego dwunastego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Czy ktoś z Państwa kojarzy, z czym ta data się wiąże?
Tak, no wtedy się pojawił Filharmonik ten normalny, tak? Euro i dolar.
Euro.
Tak. Filharmonik się pojawił w dziewięćdziesiątym drugim roku.
W osiemdziesiątym dziewiątym.
Natomiast w dziewięćdziesiątym dziewiątym pierwszego stycznia Austria weszła do strefy euro, dlatego ostatni filharmonik tysiąc szylingów został wyprodukowany ostatniego dnia dziewięćdziesiątego ósmego roku i od pierwszego stycznia dziewięćdziesiąt dziewięć mamy już nominał sto euro na każdym jednouncjowym filharmoniku. Uważam, że moneta wiedeński filharmonik jest monetą najładniejszą. To można polemizować. Nie wiem, kto z Państwa uważa, że filharmonik jest monetą numer jeden?
Ma kolumnę, więc kolumny dają taki, takiego prestiżu, tak?
Też. Wiele osób,
Nie, wolę, wolę, wolę amerykańskiego orła.
wiele osób uważa, że właśnie amerykańskie monety orzeł i bizon ze względu na prestiż Stanów Zjednoczonych. Jest grupa osób, która lubi bardzo yy, klona z Kanady, bo jest ten mikroliść, który jest bardzo dobrym zabezpieczeniem dodatkowym tej monety. Australijczycy mają tą literkę P. Krugerrand ma mikronapis Krugerrand, który też się powinien na tych monetach znajdować. Więc wszyscy twierdzą, że inne monety są lepiej zabezpieczone od filharmonika. A ja uważam, że filharmonik, ze względu na to, że jest tą monetą, która ma największą średnicę, ma tyle detali, jeżeli im się dokładnie przyjrzymy, każdy musi być idealny. Z jednej strony te wszystkie instrumenty, z drugiej strony ten budynek orkiestry.
Aniołki.
I tu rzeczywiście yy, bardzo trudna jest to moneta do, do podrobienia. Ja w ręku nigdy nie miałem falsyfikata filharmonika. Mam nadzieję, że nie będę miał. I dla mnie jest to moneta numer jeden. Yy.
No właśnie, w, w tym momencie może.
Mhm.
Ile, ile jest, ile monet jest w stanie wybić jedna sztanca?
Tu panu nie powiem. Nie jestem...
Od tego zależy ten ideał rysunku przecież.
Tak. No procedury na pewno są takie, że jeżeli tam jakikolwiek się pojawia błąd, to pewnie od razu jest wymiana. Nie wyobrażam sobie, żeby to było inaczej.
Ale to, to, jest, to jest rzeczywiście filharmoniki i myślę Krugerrandy to są chyba najbardziej precyzyjnie wykonane monety. Bo na przykład kangur australijski ma już problem z trzymaniem wymiaru.
Australijczycy mieli ostatnio inny problem, o którym było głośno. No ale jakoś tam poradzili sobie i zażegnali. Tam coś się nie zgadzało z próbą monet, ale wylądowali na cztery łapy i, i są dalej w grze.
W każdym razie wszystkie filharmoniki, które widziałem, są identyczne. Każdy ma taki sam wymiar, każdy jest tak samo wybity i nie ma żadnego odchylenia. Każdy nawet waży tyle samo. Już trochę tych filchów przerobiłem i każdego jak kładę na wagę, to waży identycznie.
Dokładnie.
Na przykład kangur australijski zdarzy się, że waży tam jedną setną grama więcej, mniej. Wiadomo, że też waga może przekłamywać, ale mimo wszystko widzę, że tutaj jest, stoi jakaś jakość taka, podejście takie, powiedziałbym, europejskie.
Ordnung muss sein.
Austriackie podejście.
Także tutaj wszystko musi się zgadzać. Mamy zaszczyt i przyjemność współpracować bezpośrednio właśnie z Mennicą Austriacką. Nasze relacje się, są mocno zacieśniane do tego stopnia, że w tym roku w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wystawiliśmy na aukcję możliwość wzięcia udziału w zwiedzaniu Mennicy Austriackiej. To w ogóle wydarzenie było, które po raz, po raz pierwszy miało miejsce, bo nikt wcześniej nie miał możliwości wejścia i zwiedzania mennicy. Osoba, która tą aukcję wygrała z osobą towarzyszącą wraz z przedstawicielami naszej firmy i oczywiście yy, nie dyrektor, ale wysoko postawiona osoba Mennicy Austriackiej też brała udział w oprowadzaniu po, po mennicy. No praktycznie widzieli wszystko. Co ciekawe, to wchodząc, yy, rozpoczynając zwiedzanie, musieli oczywiście wszystko wyjąć. Byli sprawdzani, czy cokolwiek nie wnoszą, potem oczywiście, czy nie wynoszą. Musieli być całkowicie czyści z wszelkich metali. No i wycieczka była niesamowita. Te wszystkie urządzenia mogli zobaczyć, jak to wygląda w czasie pracy, jak pracują osoby, które tam były, bo to w poniedziałek miejsce ta wycieczka miała, także wrażenia są niesamowite. No i to też taki ukłon, myślę, ze strony decydentów Mennicy Austriackiej w naszą stronę, że takie coś pozwolili nam dla, dla naszego klienta zorganizować. Ja uwielbiam austriackich właśnie filharmoników wiedeńskich i tak pół żartem kiedyś mi kolega powiedział, że do mnie jak przyjdzie klient i chce kupić cały pakiet, czyli pięć różnych monet, to często zdarza się tak, że wychodzi z pięcioma filharmonikami. No bo tak zaczynamy rozmawiać, pokazuję wszystkie szczegóły, opowiadam i, i, i wiele osób przyznaje mi rację i stwierdza, że rzeczywiście ten filharmonik wiedeński jest monetą numer jeden.
Ja uważam, że wszystkie monety są wspaniałe, wszystkie są piękne i, i najlepiej to mieć kolekcję wszystkich monet i, i cieszyć raz na jakiś czas swoje oko tym, tym majątkiem. No jednak zawsze na pierwszym miejscu postawię właśnie tą monetę austriacką.
Też wydaje mi się, co, co warto wiedzieć, mennica austriacka jest chyba najbardziej takim, taką nowoczesną mennicą, jeżeli chodzi o spełnianie standardów humanitarnych. Bo to jest w sumie chyba jedyny producent złota, który wydaje certyfikat na to, że jego złoto nie pochodzi z krajów, gdzie nie są odpowiednie warunki pracy. To znaczy oni na przykład nie kupują złota z Afryki, gdzie ludzie pracują.
Od podejrzanych dostawców, którzy nie spełniają wszystkich kryteriów, które są określone przez Światową Radę Złota, przez L B M A i jeszcze inne instytucje, które są istotne właśnie w całym rynku obrotu złotem.
Mają bardzo krótką warunki. Stąd też można mieć czyste sumienie kupując, wiedząc, że po prostu nikt nie ucierpiał przy, przy produkcji tego, no bo jednak wiadomo, że jak się pojawią takie duże pieniądze, no to pojawia się możliwość gdzieś tam nadużyć, dokładnie.
Ale
To oni mają ten certyfikat.
To znaczy o, oni generalnie chyba wydaje mi się przykładają ze wszystkich producentów największą wagę do, do tego, żeby cały proces produkcyjny odbywał się zgodnie powiedzmy z, z wymogami etycznymi.
znaczy ja myślę, że wszyscy przykładają, bo w dzisiejszych czasach nikt nie, pomoże, nie może sobie pozwolić na jakiekolwiek niedociągnięcia, na jakiekolwiek nieścisłości, bo wypaść z rynku można bardzo szybko, każdego. To każdy z nas wie, kto się zajmuje konkretną działalnością. A wrócić na rynek i odzyskać klientów, to są potem znowu lata pracy. Przewrócić się można w każdej chwili, tylko potem no, podnieść się to jest czas, yy, który trochę może potrwać. Z mojej strony tyle. Jak Państwo macie jakieś pytania dotyczące austriackich monet i mennicy austriackiej, bardzo proszę. Zapraszam, kto z Państwa jeszcze chciałby sobie obejrzeć i upewnić się, czy ma biżuterię bądź coś z metalu w próbie, w jakiej to być powinno, to możemy to zweryfikować. Zachęcamy do udziału w konkursie. No i dziękuję bardzo.